Najtrudniejszy pierwszy krok. Tak śpiewała kiedyś Anna Jantar. Młodzi kierowcy mogą powiedzieć najtrudniejszy pierwszy egzamin na prawo jazdy i nie mogą być w większym błędzie, bo to co najtrudniejsze dopiero przed nimi, czyli wybór pierwszego auta. Opcji jest całe multum, a pieniążków zazwyczaj mało. Jakie powinno być pierwsze auto? No na pewno dynamiczne, szybkie, stylowe, nie robić siary przed kolegami, a do tego tanie w zakupie i tanie w utrzymaniu. Nie, tak na serio, to dla jednego lepsze będzie auto do zastosowań miejskich, małe, praktyczne i tanie, a znów ktoś inny będzie szukał auta, którym często będzie ruszał w trasę, na przykład dojeżdżając do pobliskiego miasta na studia. Jeśli oglądasz ten film, to już jest dobrze. To znaczy, że szukasz jakichś informacji w internecie. Pamiętaj, że nie musisz kupować pierwszego obejrzanego auta. Szukaj przede wszystkim zadbanych egzemplarzy i ufaj tylko temu, co widzisz i słyszysz podczas oględzin czy jazdy testowej. Jeśli nie masz na ten temat pojęcia, to zabierz ze sobą znajomego mechanika, rzeczoznawcę, któremu trzeba będzie za to zapłacić, albo ewentualnie szwagra, który się zna. Ja jestem orędownikiem rozsądnych wyborów. Dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że nie zrujnują naszego budżetu przy dalszej eksploatacji czy naprawach. A poza tym łatwiej będzie namówić rodziców, żeby troszeczkę dołożyli, jeżeli ciułane przez lata pieniądze zbierane na komunii, na bierzmowaniu czy przy zbiorze truskawek w wakacje okażą się niewystarczające na zakup używanego samochodu. I absolutnie z nikogo się nie śmieję. Sam zresztą ciułałem w budowlance przez kilka miesięcy, żeby móc jeździć własnym samochodem. Ale, zanim wyłączysz ten film mówiąc sobie, znowu kolejne nudne samochody, które nie dostarczą mi żadnych emocji podczas wymiany uszczelki głowicy, to wiedz o tym, że mam po dwie propozycje z trzech różnych kategorii. Małe miejskie, średnie całkiem fajne i duże limuzyny. Zaciekawiony? No to ruszajmy. Wbijamy na OTOMOTO. Ok, no to wbijamy na OTOMOTO, oczywiście wyszukiwanie zaawansowane. Zaczynamy od budżetu. Dziś jest to zakres pomiędzy 5 a 10 tysięcy złotych. Ktoś może się śmiać i powiedzieć, czego wy chcecie szukać w tym budżecie? Pewnie nic nie ma do wyboru. Błąd! Jest aż 19 tysięcy opcji. Dodamy jeszcze pokaż oferty z numerem VIN i w tym momencie mamy 19 100, no i jeszcze status pojazdu nieuszkodzony. No i zrobiło się troszeczkę mniej, ale nadal jest to prawie 18 tysięcy opcji. Jeśli masz dużo czasu, to owszem, możesz przeglądać sobie te ogłoszenia, to tylko podpowiem jedną rzecz. Jeśli nie chcesz zgubić jakiegoś fajnego upatrzonego, korzystaj z opcji obserwuj. Ta gwiazdka lub ten suwak dodają to do Twojego konta i tak długo jak ogłoszenie jest w serwisie, tak długo możesz do niego wrócić, no i też obejrzeć ponownie. Sam się na tym nieraz złapałem, że godzinami przeglądałem sobie OTOMOTO, a później nie mogłem znaleźć tego ogłoszenia, albo bardzo dużo czasu zajmowało odnalezienie właśnie tego, które mi tam kiedyś wpadło w oko. No i co dalej? Dalej wchodzimy już w konkretną markę i model. Możecie zapytać, ale skąd mam wiedzieć, jaki mam wybrać? Jest sporo materiałów w internecie, między innymi ten film, dlatego pokażę Wam moje propozycje, które wrzuciłem sobie do obserwowanych. A zaczniemy sobie od małych, tanich, tanich w utrzymaniu aut. Pierwsza propozycja to Toyota Yaris drugiej generacji. Produkowana była od 2005 do 2011 roku. Starałem się szukać jakichś młodych egzemplarzy, no bo w końcu skoro auto mniejsze, to może młodsze uda się znaleźć, co niekoniecznie jest prawdą. Toyota Yaris to maleństwo, które świetnie odnajduje się w mieście. Nie każdemu może podobać się jej wygląd, to przyznaję. Ale jednego nie można jej odmówić, jest niezawodna, więc nie powinna stwarzać problemu i nadwyrężać naszego budżetu podczas użytkowania. W środku twarde plastiki, ciekawy design z tym centralnie ustawionym licznikiem. Plastiki oczywiście twarde, ale za to przestrzeń jest świetnie wykorzystana. Mamy tutaj dużo praktycznych schowków. Podczas poszukiwania uparłem się, że musi być klimatyzacja. Sam jeździłem od początku autem bez klimatyzacji i przy obecnych temperaturach latem nie do wytrzymania, więc <laughs> jakby mam litość i zaznaczałem tylko opcję z klimatyzacją. I ta Toyota Yaris, którą przeglądamy jako pierwszą, ma właśnie klimatyzację. Jest to rocznik 2007, 252 tysiące kilometrów przebiegu, kosztuje 9000 zł. Jeśli chodzi o silniki, nie zaleca się montażu LPG praktycznie we wszystkich silnikach poza 1.33, który też jest takim najfajniejszym, najsensowniejszym wyborem, ale trudno jest go w tym budżecie znaleźć. Całkiem spoko radzi sobie podstawowa jednostka 1.0. Ma 69 koni mechanicznych i da się tym jeździć, szczególnie w warunkach miejskich miałem okazję testować. W przeglądanym ogłoszeniu znajdziemy numer VIN. Niestety tablice rejestracyjne są zamazane, dlatego dopytałbym o pozostałe dane sprzedającego. Na wyposażeniu nie ma szału. Mamy radio, elektryczne lusterka, klimatyzację, alarm, poduszkę powietrzną i wspomaganie kierownicy. No i to tyle. W opisie dowiadujemy się, że jest to drugi właściciel, a auto było kupione w salonie w Polsce. Może tych informacji nie ma zbyt dużo, ale przy tym aucie praktycznie komplikacji też żadnych nie ma. Czy nie bać się tego przebiegu? No nie bać się. Widziałem egzemplarze, które były sprzedawane z przebiegiem 530 tysięcy kilometrów. Na co jeszcze zwrócić uwagę podczas zakupu Yarisa? Na to, czy nie ma tutaj jakichś wycieków, czy nie ma ognisk korozji, przynajmniej takich jakichś przesadnych, wyraźnych. No i na działanie skrzyni biegów, bo tutaj synchronizator czasami sprawiał problemy. No i przede wszystkim unikamy półautomatycznej skrzyni biegów, czy też zautomatyzowanej. No generalnie niefajnie chodzi i jest awaryjna. Zdjęcia są całkiem ładne, jest ich 14, pokazują wnętrze. O, tutaj widać, jakby był tłumik dopiero co wymieniony. Mamy także to, co się dzieje pod maską. Wygląda to wszystko nieźle. Taka wersja z silnikiem 1.0 trzycylindrowym będzie fajna w mieście, a na trasie nauczy nas przynajmniej planowania, wyprzedzania tira. No i będzie bardzo oszczędna. Ale jeśli kogoś to nie zadowala, to mam jeszcze inną propozycję. Yarisa 1, ale w specjalnej wersji. Oczywiście jest troszeczkę starszy, bo 2003 rok, ale ma mniej przebiegu, 139 tysięcy. No, wygląda świetnie, to przyznacie, że czarna felga plus ta krwista czerwień. Mamy tutaj silnik 1.5 VVTi, 106 koni mechanicznych i tutaj wrażenia z jazdy już będą o wiele lepsze. Zdjęć dużo, prezentuje się naprawdę bardzo ładnie i myślę, że ten samochód też bez problemu jeszcze sporo kilometrów przejedzie, dając nam troszeczkę więcej frajdy niż ten poprzedni. Z opisu dowiemy się jeszcze, że auto jest w rzadko spotykanym pakiecie sport oryginalnym, w którym znajdziemy na przykład sportowe zderzaki, reflektory z czarnym wnętrzem, nakładki progowe, czarne alufelgi itd., itd. No generalnie dla tych, którzy chcą troszeczkę bardziej się wyróżnić, no i też szybciej przemieszczać. Druga propozycja z takich aut mniejszych to Opel Corsa D. Ten ma atrakcyjny wygląd, myślę, że będzie się podobał większej liczbie osób niż na przykład Yaris, no nie będzie robił siary. Ma bardzo dużo silników do wyboru, no wiadomo, że w naszym budżecie raczej będą te słabsze, ale są też takie szalone wersje jak na przykład 1.6 Turbo OPC Nürburgring Edition, no istny wariat. Jeśli chodzi o wnętrze, no to podobna zasada jak w Yarisie, twarde plastiki, wyposażenie niezbyt bogate. No i wygłuszenie wnętrza też takie sobie, jak w trasie może być to uciążliwe, może być głośno. Tutaj swoją uwagę skierowałem głównie na benzyny. W budżecie do 10 tysięcy złotych udało mi się znaleźć jeden sensowny egzemplarz z 1.4 o mocy 90 koni mechanicznych i myślę, że to taka najfajniejsza opcja. Ale znacznie większy wybór w tym budżecie jest 1.2. Tutaj różnica mocy nie jest już taka duża, co w praktyce daje nam różnicę w przyspieszeniu do 100 km na godzinę pomiędzy rok i 3 miesiące a rok. <laughs> Tak naprawdę to jakieś 13,5 sekundy, a w mocniejszej wersji 12,5 sekundy. No, generalnie nie jest to demon prędkości. Ale egzemplarz, który Wam właśnie pokazuję, jest z 2011 roku, czyli ma zaledwie 9 lat, kosztuje 9900 i ma 186 tysięcy kilometrów przebiegu. Jest to Salon Polska. Mamy numer VIN, mamy numery rejestracyjne, potrzebna jest tylko jedna informacja, żeby auto sprawdzić, a będzie taka możliwość, skoro jest z salonu. Z opisu dowiadujemy się, że jest to auto od pierwszego właściciela, według deklaracji czyste, w bardzo dobrym stanie technicznym. Stan wizualny jak na zdjęciach, normalne ślady użytkowania, tutaj gdzieś zauważyłem, że są pewne zarysowania, ale przyznam szczerze, w tym budżecie trzeba się na to przygotować. Z drugiej strony pierwsze kilometry świeżo po zdaniu prawka to jest pewien poligon, jest to nauka wyczucia auta, więc może się zdarzyć czasami, że tu jakiś krawężnik zahaczymy, tu jakiś słupek, więc szkoda byłoby takiego całkowicie idealnego auta na takie warunki. No i druga sprawa jest taka, że często koszty napraw takich ubytków lakierniczych w aucie, które kosztuje 10 tysięcy, są po prostu nieopłacalne. A w wyposażeniu, podobnie jak w Yarisie, znajdziemy wspomaganie kierownicy, radio, klimatyzację, ABS i centralny zamek. Cóż więcej chcieć w pierwszej furze? No może ktoś by chciał więcej momentu obrotowego, więcej mocy, no i więcej miejsca w środku? Proszę bardzo. Fiat Bravo. Dokładnie druga generacja, produkowana od 2007 roku.
Prezentuje się w zależności od tego, z której strony na niego spojrzymy, ale można powiedzieć, że nieźle. Co można zaliczyć do jego zalet? Wnętrze wygląda całkiem przyzwoicie. Jest to auto, które się świetnie prowadzi, mamy bardzo duży wybór silników, no i generalnie części i naprawy będą tanie. A bonusowo to jest to auto, które nie jest tak bardzo opatrzone i popularne, więc można się w pewien sposób też wyróżnić. Oczywiście poszukując auta najpierw myślałem sobie o tym, żeby wybrać najbardziej polecaną benzynę, czyli 1.4 T-Jet, ale trudno było w tym budżecie. Tutaj raczej większy wybór diesli, które też są bardzo fajne i mamy tutaj egzemplarz z takim rozsądnym środkiem, czyli 1.6 JTD. Fajny, niezawodny, wystarczająco dynamiczny, o mocy 120 koni mechanicznych. Ten egzemplarz kosztuje 10 tysięcy złotych, jest z 2009 roku. Mamy tutaj pełne dane do sprawdzenia w historia pojazdu GOV. Z opisu dowiadujemy się, że jest to auto sprowadzone z Włoch od 2013 roku w Polsce. W wyposażeniu jest to, co najważniejsze, czyli wspomaganie, radio, klimatyzacja, centralny zamek, ale pięknie za to są opisane naprawy i eksploatacyjne działania. Co roku wymieniany jest olej, rozrząd za mojego użytkowania wymieniany 2 razy, tarcze z klockami wymieniane w 2018. Dowiadujemy się także, że w 2014 roku była tutaj jakaś kolizja, uszkodzenia z przodu delikatne, ale naprawa była bezgotówkowa z OC sprawcy na oryginalnych częściach. Jeśli było to zrobione dobrze i na oryginalnych, to nie widzę żadnego problemu. Tutaj także może być pytanie o to, czy ten przebieg nie jest za duży, 237 tysięcy. Absolutnie nie, dla niego to żaden problem. Szczególnie jeśli mamy tutaj wymienioną pompę paliwa, Common Rail czy rozrząd 2 razy, to spokojnie to auto pojeździ jeszcze dużo. Kolejna propozycja będzie totalnie przewidywalna i oczywista. Mowa oczywiście o Volkswagenie Golfie. Ale robię to z dwóch powodów. Dlatego, że pewnie wiele osób nie wybaczyłoby mi, gdybym tego nie pokazał jako opcja na pierwsze auto w takim budżecie. A po drugie, faktycznie sporo osób rozważa ten samochód jako swoje pierwsze. Wiem, bo nieraz mnie ktoś o to pyta. Czy jest to dobry pomysł? No nie mogę powiedzieć, że nie, tylko trzeba być bardzo, bardzo uważnym, bo wybór jest ogromny, ale też sporo egzemplarzy ma swoje problemy takie normalne, fabryczne, a druga część może mieć problemy związane z eksploatacją, często niepoprawną. W Golfie mamy bardzo duży wybór silników i bardzo duży wybór nadwozi. Ja oczywiście skupiłem się na hatchbackach. Jeśli chodzi o generację, to w tym budżecie tak naprawdę możemy przebierać pomiędzy czwartą a piątą generacją. Oczywiście w piątej będzie troszeczkę trudniej. Silników jest tak dużo, że nie ma sensu ich omawiać, bo na pewno bym w tym odcinku nie zdążył. Jest jedna prosta zasada, która właściwie dotyczy wszystkich pokazywanych dzisiaj samochodów. Im silnik jest mniej emocjonujący, mniej dynamiczny, tym najprawdopodobniej będzie sprawiał mniej problemów. Ale hej, kiedy pokonujesz swoje pierwsze kilometry, to nie masz się emocjonować, tylko masz doszkolić swoje umiejętności, prawda? Ale wracając do tematu. Diesle, no najbezpieczniej byłoby brać te starsze jednostki jeszcze z pompą rozdzielaczową. Na pewno unikamy tutaj pompowtryskiwaczy, chociaż takie zadbane 150 mogą jeszcze posłużyć, ale to jest naprawdę Indywidualna kwestia konkretnego egzemplarza i tego, jak był użytkowany. No albo oczywiście szukamy nowszych, młodszych egzemplarzy z Common Railem, ale w tym budżecie może być trudno. Ja akurat szukałem benzyny. Dlaczego? No bo po tylu latach trochę trudno jest stwierdzić, co to auto przeszło, a diesle w Golfach no często mają za sobą bardzo długie i trudne życie. To nie znaczy, że jest tak zawsze, no ale zmniejszamy ryzyko. W benzynach najlepiej omijać FSI i TSI, bo są to jednostki z bezpośrednim wtryskiem i generalnie skomplikowane konstrukcyjnie na początku swojej kariery i były jeszcze troszeczkę niedopracowane. Z czasem w Volkswagenie, w całym koncernie wyglądało to już lepiej. I nie dajmy się tutaj skusić wyższą mocą, bo to niebezpieczna pułapka. A ten egzemplarz, który znalazłem, to Golf 5, który, przyznacie, prezentuje się bardzo fajnie, szczególnie na tych felgach. Zdjęć jest mało, bo 8. Zamazana tablica rejestracyjna, kilka detali. Tu widzimy, że była jakaś przycierka parkingowa z tyłu. Wnętrze, jak to w Golfie, bardzo ergonomiczne, ale też proste i surowe. Szkoda, że to zdjęcie jest tak bokiem troszkę. Ten samochód jest z 2004 roku, ma 251 tysięcy kilometrów przebiegu, kosztuje 10 tysięcy złotych. Jest to silnik 1.6 benzyna, 102 konie mechaniczne, czyli wolnossąca, niezawodna, niespecjalnie dynamiczna, ale wystarczająca jednostka do tego samochodu. Z krótkiego opisu dowiemy się, że auto jest sprowadzone z Niemiec 2 lata temu, a według deklaracji stan mechaniczny oceniany jest na bardzo dobry, do drobnych poprawek lakierniczych, ale jak wspomniałem wcześniej, no to raczej normalka w tym budżecie. Przechodzimy dalej, tak jak obiecałem, będą także samochody typu limuzyna, czyli duże, a mówiąc konkretnie z segmentu D. Pierwsza propozycja to Ford Mondeo MK3. Generacja produkowana od 2000 do 2006 roku. Jest to duże, wygodne auto, które może robić wrażenie na kolegach, a do tego świetnie się prowadzi. Zazwyczaj w tych samochodach mamy bogate wyposażenie, a podczas oględzin należy zwrócić uwagę, czy gdzieś nie ma przesadnych ognisk korozji. Silnikowo diesli raczej bym unikał, to dość niebezpieczny temat, za to wśród benzyn jest dużo ciekawych opcji. Na przykład jeśli chcesz być bardzo dynamiczny, to bierzesz 2,5 V6 o mocy 170 koni mechanicznych i przyspieszasz do 100 km na godzinę poniżej 9 sekund. Do tego masz poczucie, że masz ostatnie Mondeo z V6, bo później już taki silnik w tym modelu nie występował. No i warto dodać, że w tym budżecie znajdziemy takie egzemplarze. Choć moim zdaniem jest to dość ryzykowne, jeśli chodzi o koszty dalszego utrzymania, bo ten samochód będzie sporo palił, a jeśli coś nam się zepsuje, no to koszty już będą znaczne. A więc co w takim razie wziąć? No generalnie wszystkie benzyny poza SCI, czyli 1.8 benzyną o mocy 130 koni mechanicznych. Według mnie najsensowniejszą opcją jest właśnie takie 1.8 o mocy 125 koni mechanicznych, które przyspieszy do 100 km na godzinę w niecałe 11 sekund. Spalanie, jak ktoś będzie chciał, też osiągnie bardzo niskie. No i spośród tych wszystkich silników to chyba części są najtańsze właśnie do tego. Egzemplarz, który znalazłem, jest z 2004 roku, kosztuje 9000, ma 163 tysiące kilometrów przebiegu. Mamy tutaj pełne dane do sprawdzenia historii w historia pojazdu GOV. Nie dość, że wygląda na bardzo zadbany, to chyba trafił do jakiegoś fana motoryzacji, który zrobił tutaj kilka dodatków.
Na przykład dołożył podświetlenie nóg pasażerów tylnej kanapy, czy też zamontował kamerę cofania z ekranem 7-calowym, a do tego jeszcze podłączył moduł Wi-Fi, dzięki któremu można na ekranie mieć wyświetlane to, co na smartfonie, na przykład nawigację. No oczywiście posiada faktury na wszystkie naprawy, serwisy. Wygląda na to, jakby to był facet, który po prostu bardzo lubi dbać o auta, a to jest dobry znak. Wyposażenie, jak przystało na Mondeo, jest bardzo bogate. Zobaczmy jeszcze zdjęcia. Jest ich 16. Ten kolor tak zwany gołębi może do mnie niespecjalnie przemawia, ale mimo wszystko jest praktyczny. Tutaj mamy zdjęcie z szerokim kątem wnętrza. O, tu widać właśnie ten wspomniany ekran kamery cofania. Myślę, że bardzo fajny patent. Szczególnie przy takim dużym aucie i pierwszych kilometrach. Tu widzimy to podświetlenie z tyłu. Ale jak ktoś jest obcykany, to może powiedzieć: hej Marcin, mi się wydaje, że 9000 za Mondeo z 2004 roku to dużo. No i poniekąd racja, bo można znaleźć na przykład takie egzemplarze z 2005, 210 tysięcy kilometrów przebiegu, który kosztuje 5300. Jeśli to nadal Ci się wydaje dużo, no to możesz skorzystać z finansowania. Finansowanie na OTOMOTO, znajdziesz kalkulator na ogłoszeniu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, o co chodzi, to link w prawym górnym rogu albo w opisie. Kilka minut wnioskujesz online, a pieniądze możesz przeznaczyć na dowolny cel, na przykład na zakup takiego samochodu. Ten egzemplarz to też 1.8 o mocy 125 koni mechanicznych. Mamy 9 zdjęć, które pokazują, że auto wygląda obiecująco. W maju miał wymianę oleju i filtrów, a badanie techniczne jest ważne do marca 2021 roku. Resztę trzeba już dowiedzieć się na własną rękę. Bardzo ważna uwaga, jeśli chodzi o poszukiwanie auta używanego. Zawsze zwróćcie dużą uwagę na faktyczny stan techniczny samochodu, bo zdjęcia, opis to jedno, a rzeczywistość może być inna. Mondeo szczególnie jest dotknięte tym, ale ogólnie mówimy o samochodach, które niejednokrotnie straciły 80% swojej wartości w stosunku do tego, ile kosztowały kiedyś w salonie. Więc pewne zużycie z tym się wiąże, a na pewne rzeczy po prostu musimy przymknąć oko, mając tyle pieniędzy do dyspozycji. No i jeszcze jedna ciekawa propozycja, Peugeot 407. Jeśli chodzi o wygląd, to jest to bardzo odważna stylizacja z bardzo długim przodem, tym charakterystycznym wlotem powietrza. Ten przód może dać nam niezłą lekcję, jeśli chodzi o parkowanie przy wyższym krawężniku. Bardzo łatwo jest przytrzeć. Silników do wyboru jest sporo. Diesle to znane i lubiane HDI, które zazwyczaj są oszczędne, dynamiczne i niezawodne, ale z drugiej strony trzeba mieć na uwadze, że po tylu latach mogą mieć już swoje na karku, że takie elementy jak dwumasa czy turbosprężarka mogą wymagać regeneracji czy nawet wymiany. Benzyny też są bardzo fajne, szczególnie 3.0 V6, ale tego na razie zostawiam w sferze marzeń, bo jego eksploatacja mogłaby zabić nasz uczniowski czy studencki portfel. Najbardziej polecaną benzyną jest 2.0 16V o mocy 136 lub 140 koni mechanicznych. Niestety w tym budżecie trudno jest znaleźć taki egzemplarz, podobnie zresztą jak coupé, które wygląda rewelacyjnie, no ale nie za te pieniążki.
Awaryjność? No, zdarzają się awarie, ale głównie są to jakieś tam irytujące drobnostki. Tutaj bardzo wrażliwy jest tak zwany moduł BSI, który może wywalać błędy nawet po wymianie żarówki na nieodpowiednią. Moja propozycja 407 to egzemplarz z 2006 roku, który kosztuje 9200, ma 200 tysięcy kilometrów przebiegu. No, po zdjęciach, których jest 8, przyznacie, że prezentuje się całkiem interesująco. Oczywiście są jakieś tam przetarcia. Wnętrze, no to już kwestia gustu, jest tam tych przycisków też dosyć dużo, ale za to jest przestronne, no i jeździ się tym autem naprawdę bardzo komfortowo, a rodziców może zainteresować to, że to auto jest nad wyraz bezpieczne. W niektórych egzemplarzach nawet jest 10 poduszek powietrznych. Wybrałem tutaj najsensowniejszy, jak się wydaje, 2.0 HDI o mocy 136 koni mechanicznych. Mamy numer VIN, mamy numer rejestracyjny. Co mnie urzekło? Informacje, które są w opisie. W grudniu 2019 wymiana sprzęgła i koła dwumasowego. W czerwcu 2019 wymiana chłodnicy klimatyzacji. Później wymiana kompletu hamulców, wymiana rozrządu, więc generalnie te rzeczy, które mogłyby sprawiać problem w dieslu po takim przebiegu, zostały wymienione. Jeśli tylko istnieje potwierdzenie w postaci faktury, no to na pewno to auto powinno jeszcze nam przejeździć bardzo, bardzo dużo spokojnych kilometrów. Wyposażenie jest bogate, jest klimatyzacja, tempomat, czujniki parkowania, czujnik zmierzchu i deszczu. No naprawdę nie ma na co narzekać. Ten egzemplarz pochodzi z Francji i przyznam szczerze, że w tym budżecie trudno znaleźć coś z polskiego salonu, ale zasada jest jedna. Pojechać, obejrzeć, sprawdzić faktyczny stan techniczny. Jeśli jest ok, to brać. No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten materiał okaże się pomocny, a Wam uda się znaleźć fajne pierwsze auto w budżecie do 10 tysięcy złotych. Złota zasada, jaką chciałem tutaj przekazać, to żeby zawsze zachować czujność, nie dać się ponieść emocjom, ale też nie oczekiwać niemożliwego w tym skromnym budżecie. Starałem się, aby nie wszystkie propozycje były bardzo oczywiste, choć są to niezwykle popularne auta. Jeśli Wam się to spodoba, to stworzę kolejną część właśnie z takim zestawieniem. Tymczasem piszcie w komentarzach, czego powinienem poszukiwać w kolejnym przeglądzie. Zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie także subskrybować kanału. No i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!